Chwila. Moment.
Dzisiejsza niedziela to jest uroczystość Trójcy Świętej. Uroczystość związana z jedną chyba z najtrudniejszych tajemnic, o których wiemy, o których czytamy w Piśmie Świętym, o których nam powiedział Pan Jezus i które mamy w swojej wierze. I tak sobie, słuchajcie, myślę, bo kiedy mówimy na lekcjach o Trójcy Świętej, to często mówicie, proszę księdza, trudne to, proszę księdza, ja tego nie rozumiem. Ja też tego nie rozumiem. Ale zobaczcie, zwróćcie uwagę, o czym mówi Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, że tak Bóg umiłował świat, że swojego Syna dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Z Trójcą Świętą, która chce wejść w relację z człowiekiem, z Panem Bogiem, w osobie Ojca, Syna i Ducha Świętego, wobec nas jest tak jak w naszych miłościach. Nie? My czasami też nie rozumiemy swoich rodziców, nie rozumiecie swojej dziewczyny, swojego chłopaka, ludzie nie rozumieją w małżeństwie swojej żony, swojego męża do końca. Nie da się, nie? W 100% czytać myśli, przewidywać, opierać się na wiedzy, na intuicji, na czymkolwiek. Natomiast jeżeli jest tam miłość, jeżeli jest tam to, o czym mowa w tej Ewangelii, jeżeli ja wiem, że ta osoba, choć mogę jej nie rozumieć, chciałem powiedzieć nie rozgryźć, ale to nie jest najlepsze słowo. Mogę nie rozumieć jej, ale wiem, że mnie kocha, no to jakoś zmienia moją świadomość, moją relację z jednej strony, a z drugiej strony zobaczcie, jakie to jest ciekawe, że no mi się dzięki temu nie nudzi, bo możemy siebie nawzajem odkrywać, nie? Tu w tym momencie dużo lepiej by te kwestie powiedziały wam małżeństwa i do tego was zachęcam. Może warto sobie, zwłaszcza jak myślicie o tym powołaniu, nie jesteście w takim etapie swojego życia, popytać, zobaczyć, jak to jest i z tego skorzystać. A jak można skorzystać z tego fragmentu z zadaniami na nowy tydzień? Zapraszam po chwili przerwy. Tak sobie myślę, żeby wziąć ten fragment z Ewangelii jako pomysł na modlitwę, taki rozrusznik, że tak powiem, takie hasło startowe i powiedzieć: Panie Boże, nie rozumiem albo Ciebie właśnie jako Trójcy, albo nie rozumiem czegoś tam może jeszcze w swojej wierze, ale Ty mi mówisz, że mnie kochasz. I wiesz co? Ja Ci wierzę. Ja Ci ufam. Ja wierzę nie tylko w to, że istniejesz, ale wierzę także, że Ty mnie nie okłamujesz, kiedy mi to mówisz.
I zobaczcie, w zasadzie taka modlitwa jest i wyznaniem wiary, i wyznaniem miłości, i powiedzeniem o swoich wątpliwościach. Jest tak fantastycznym, tak prawdziwym, tak szczerym i takim czułym stanięciem przed Panem Bogiem, że no pozostaje mi tylko tego Wam życzyć. Trzymajcie się z Bogiem. Do usłyszenia.